Siemano, siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie zobaczymy, co SAMMY doda ciekawego na nowym update'cie w Steal a Brainrot. Więc bez żadnego życzenia zostawcie tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a my przechodzimy do filmu. Więc tak, do Admin Abuse zostało nam tutaj już trzy minuty i wiemy, że ma zostać dodane dwa nowe brainroty, ma być dodana duel maszynka i zobaczymy, czy SAMMY doda coś jeszcze. A więc co, ja tutaj wyczekam te trzy minuty i widzimy się za chwilę. Dobra, Admin Abuse się tutaj zaczął, witamy cię SAMMY cieplutko. Mam nadzieję, że dałeś tutaj coś więcej niż tą duel maszynę, która już jest dostępna i ją sobie przedstawimy dopiero później, bo na razie chcę się bardziej skupić tutaj na Admin Abusie. No i jestem ciekawy, czy w końcu się dowiemy coś o polskim evencie. Więc co, no czekamy, aż SAMMY zrobi coś ciekawego. I dobra, w sumie z ciekawości zobaczmy tutaj, jak działa ta maszynka. Okej, możemy zainwitować znajomych do grania. Tak widzicie, jestem tutaj na mulciaku. Tutaj y, będziemy sobie w razie W podawać brainroty, jakby coś ciekawego się zrespiło oczywiście. I możemy inwitować friendsów i mamy globalnie. Możemy searchować ty ludzi. To jest akurat bardzo ciekawe i prawdopodobnie będzie to działać na takiej zasadzie, że najpierw dajecie sobie brainroty do tej maszynki, albo ustawiacie dopiero jak dołączycie na mapę. Więc to by było ciekawe. I już tutaj SAMMY widzę, że, że zaczyna z osiem x luckiem i już tutaj nam zaczyna spamić lucky blokami, więc okej, jest ciekawie, jest ciekawie, nie powiem, że nie. Także też dzisiaj spróbujemy sobie tutaj ogarnąć oczywiście tutaj yy, Los Chicleteira. Mamy tutaj akurat dwie Chicleteiry, które zdobyliśmy z poprzedniego odcinka, jak nie oglądaliście. No i co, mamy tutaj lucky bloki. Myślę, że te lucky bloki będziemy sobie pomalutku brać. No i oczywiście klasycznie Roblox ma problemy ze serwerami, tyle osób jest na, akurat na Admin Abuse. Także co, czekamy może na jakiegoś snapa albo na coś, jak się coś fajnego zrespi. I SAMMY tutaj mówi właśnie o tym laku, co ostatnio zrobił, czyli zaspamił dużo garam i dużo tutaj Legrande i Dragonów, więc jestem ciekawy, czy SAMMY to zrobi dzisiaj, bo przed chwilą właśnie napisał, że czy chcemy coś takiego z powrotem, więc no, powiem wam, że jakby mi się zrespił chociaż taki Lagrande, to byłbym naprawdę zadowolony. Ale no co, no zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli SAMMY coś zespawni, no to będzie fajnie. Okej, i tutaj SAMMY chyba nam chce coś zespawnić pod bardziej indeks. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy jakieś brainrociki. Okej, dobra, czyli będzie spamił O P rzeczy na różnych serwerach. Więc okej, to wydaje się ciekawe i oczywiście tak jak na poprzednim Admin Abuse będzie nam tu pisać, że SAMMY nam coś zespawnił, więc jestem ciekawy, czy coś mi się uda zdobyć. A my może przez ten czas otwórzmy sobie szybko te lucky bloki. Więc dobra, otwórzmy sobie tutaj szybko te lucky bloki. I dobra, SAMMY nam tutaj aktywował kolejny piętnaście x rak. No SAMMY tutaj nieźle. Nieźle, mówisz, że laka nie będzie, a jednak dajesz laka. I okej, mamy kolejnego snapa do tego. Dobra, dobra. Podoba mi się, podoba mi się, nie powiem, że nie. Zobaczmy, czy mamy jeszcze jakiegoś kurs spina. Okej, coś tu mamy, otwórzmy sobie tego kurs spina. Nic nam nie dropnęło, ale dobra, piętnaście x luck może być tu akurat mocny. Jeszcze mamy Rainbow Event, że same Rainbowy prawie nam się respią, więc no... Nieźle o nas dba, że daje nam kolejny raz piętnaście x lucka, że i SAMMY nieźle nas tutaj rozpieszcza, bo mówił, że już nie, nie będzie dawał nigdy piętnaście x lucka, a jednak ten piętnaście x dał. Więc prawdopodobnie piętnaście x luck będzie dodany do gry. I właśnie, o, o, od razu jak to powiedziałem, akurat o tym napisał. No SAMMY chyba mi czytasz w myślach. I dobra, powiem wam, że ten admin abuse zapowiada się całkiem ciekawie, ponieważ zrespił mi się na mulciaku teraz Secret Lucky Block.
Więc powiem wam, że jestem tutaj bardzo ciekawy, ile traitów on zdobędzie. Dajcie mi sekundkę, tylko go wezmę i zobaczymy, ile traitów na nim siędzie. I dobra, na naszym mulciaku zdobyło, udało nam się tutaj zdobyć dwa trade na Sim Secret Lucky Blocku, więc jeżeli wypadnie z niego coś ciekawego, to na pewno nie będę narzekał. I dobra, Sami nam tutaj zespamił dwadzieścia pięć strawberry elefantów. Zobaczmy, czy mamy tutaj event truskawkowy. Zobaczmy, czy jest event truskawkowy. Niestety tutaj nie ma. A czy na moim drugim koncie jest event truskawkowy? Niestety też nie ma eventu truskawkowego. No niestety, no niestety nie udało nam. Jest dwa i pół tysiąca Mioli Existów? Poczekajcie, czy on już dodał indeks Exista? No nie, nie dodał. Czyli dobra, spełniuje pięćdziesiąt mioli. Zobaczymy, patrzmy, patrzmy tutaj, czy nie ma czasem eventu żadnego. Jeżeli tu by był jakiś event, to naprawdę nie byłbym, nie byłbym zły. Takiego miola bym chętnie przygarnął. Ale no niestety, chyba niestety nie dostaliśmy. Tak, no niestety, nie dostaliśmy miola, ale kto wie, może na drugim koncie dostaliśmy miola i uwaga... Na drugim koncie niestety też nie dostaliśmy miola. No niestety, może, może się uda, może się uda. Może się uda kiedy indziej, ale i tak, mamy Secret Lucky Blocka, jeszcze dużo Lucky Blocków innych, więc... No i mam nadzieję, że Sami zacznie spawnić jeszcze jakieś La Grande, bo tutaj myślę, że za chwilę zrobimy ten rytuał na Los Chicleteiras. I dobra, robi snapa, robi snapa i wiecie co? Chyba zrobimy sobie ten rytuał za chwilę na Los Chicleteiras. I dobra, i Sami chyba, Samiego chyba powaliło, chcę zespawnić sto tysięcy La Grande, więc jeżeli udałoby nam się zdobyć takiego La Grande Combination, to by było coś fajnego na pewno. Na, ja bym na pewno nie narzekał, gdybym zdobył takiego La Grande, bo na pewno bym z tego próbował wytrejtować. Więc dawaj Sami, zespawnij nam tutaj sto tysięcy La Grande. Wiecie, jaka to jest liczba? sto tysięcy. I dobra, Sami nam tutaj już spawni te La Grande i zobaczmy, czy uda nam się zdobyć La Grande Combination. Zobaczmy, ja tutaj patrzę szybko na czat, bo może akurat się uda, może akurat będziemy fartowni i zobaczmy, czy na drugim koncie jest. I dobra, zespawnił już La Grande, ale chyba nie mam ani na jednym i ani na drugim koncie, tak mi się niestety wydaje. I dobra, i chcę zespawnić pięć tysięcy garam. Sami, czy ciebie nie powaliło? pięć tysięcy garam? W takim razie, skoro tyle nagle spawni tych garamek, myślę, że chyba będzie trzeba to zrobić. I dobra, chyba Sami to już nam zaczyna spawnić, bo napisał, żebyśmy to nagrywali. No wiesz, Sami, ja już nagrywam, ja już nagrywam od początku Admin Abuse'a, więc mógłbyś tu dać taką garamkę. Ale no co, no zobaczymy, zobaczymy, może akurat siądzie i, a jeszcze dragony chcę zespawnić, więc jest powtórka z tego, co było w Taco Tuesday, więc jeżeli by nam się udało zrobić Dragon Cannelloni, to by było coś powalonego. I tutaj w ogóle zrespił nam się Trans Turbo Turbo Tremila, więc naprawdę ciekawie, na pewno go wezmę, bo potrzebuję go na pewno do Rebirtha, ale no to nie jest jednak Garama ani Dragon Cannelloni. I dobra, i chcę zespawnić nam pięćset dragonów, no więc co, czekamy tutaj sami na tego dragonka, jak mi dasz. I dobra, już tu postanowiłem, że to jest z moim kolegą, który mi akurat dzisiaj pomaga. Spróbujmy sobie zrespić ten rytuał Chicleteiry, no zobaczmy, może tu akurat nam się go uda i może nam wypadnie jakaś fajna rainbow wersja, więc no. Okej, dobra, i udało nam się, udało nam się. Zobaczymy, czy wyjdzie jakaś fajnej wersji. I dobra, Sami tutaj w ogóle widzę mega szaleje, bo to jest jak wspomnę jakiś Kapitano Mobi i inne brainroty, a mi się tutaj chyba nic nie zrespiło. Ale no dobra, no za-, niestety nie włączyłem nagrywania, ale mamy Los Chicleteiras z bardzo fajnej mutacji tutaj.
Bo oczywiście w jej własnej może go wyfarmimy na jakieś dwieście M, więc oczywiście tutaj mój kolega będzie tutaj oczywiście go kupował. I dobra, mamy tutaj snapa kolejnego, więc może akurat tutaj siądzie jakieś traity, bo na razie mamy jednego traita i tak powiem wam, jest bardzo dobrze, bardzo dobrze jest, więc co, kupujemy oczywiście tą Chicleteirę i widzimy się, jak będzie kolejny traicik. I dobra, Sami tu jest naprawdę powalony, dają nam dwanaście x laka plus trzy dywaniki, więc no, tutaj powiem, Sami nieźle szaleje na tym admin abusie, widać, że tutaj nie żałuje nic. I dobra, czy jakaś Chicleteira dostała tutaj traita? Nie dostała żadnego traita, więc no, będziemy farmić, dopóki przynajmniej tych dwieście M nie będzie miała. Bardzo bym chciał chociaż na dwieście M ją wyfarmić. Czy tutaj nam coś się zrespiło? Niestety nic ciekawego tu się akurat nie zrespiło, ale kto wie, jest jeszcze na pewno trochę czasu, dopóki ten admin abuse się nie skończy, więc może tutaj coś się uda. I dobra, i Sami chce zespawnić tam pięćdziesiąt Skibidi Toilet, więc no, jakby się udało zrobić taką Skibidi Toiletę, to nie byłbym zły, nie byłbym zły na pewno. I dobra, i Chicleteira dostała kolejną mutację, generuje sto trzydzieści trzy miliony na sekundę, więc no, ta Chicleteira już jest całkiem fajna, całkiem fajna. A my co, będziemy traitować dalej. I dobra, ej, Sami nam zespawnił swoją własną bazę, więc dobra, zobaczmy, co tu jest w tej bazie oczywiście. I dobra, jest tu jakieś słabe brainroty, no i sam Sami napisał, że ta baza jest zepsuta, więc może w następnej aktualizacji ją naprawi. I dobra, Sami tutaj znowu nam chce zespawnić troszeczkę tych lucky bloków, więc oczywiście ja nie będę zły, ale przydałyby się eventy Sami, bo tutaj ta Chicleteira ma dwa y, traity dopiero, a ja bym tutaj chciał, żeby była więcej, więc może dałbyś jakiegoś fajnego snapa. I dobra, powiedziałem, że chcę snapa i Sami daje snapa, jeszcze osiem x laka, więc no nie będę narzekał, nie będę narzekał. Teraz akurat jest okazja bardzo fajna na wyfarmienie dużej ilości traitów, więc no co, zobaczymy, czy uda się nam coś wytrejtować jeszcze. I dobra, Sami nam teraz zespawnił pół miliona Chicletej, dobra, zobaczmy, czy ja dostałem Chicleteirę na alcie, no nie jestem tego pewny, ale na pewno zaraz się dowiem, czy udało nam się dostać Chicleteirę, no jestem tego na pewno ciekawy, czy się udało Chicleteirę dostać, bo no nie powiem, że nie, Chicleteira byłaby tu bardzo fajnym brainrotem. I dobra, co tu robi Traktoro Dinozaura Rainbow? No dobra, kupujemy go, to go też będziemy traitować. I dobra, ta Chicleteira dostała kolejnego traita, dostała Bombardilo traita i generuje już sto pięćdziesiąt cztery miliona na sekundę, więc jestem na razie z tej Chicleteiry póki co zadowolony. Ale no co, może jeszcze siąść taco, może chyba siąść jeszcze glitch, może siąść, mogą siąść kraby i no zobaczymy, zobaczymy, czy jeszcze coś dostaniemy. I pięćdziesiąt Skibidi Toilet tutaj zostanie zrespione, więc jestem ciekawy, czy uda nam się dostać Skibidi Toilet. Okej, i czy Sami nam chce zrespić... Okej, Sami chce nam chyba zrespić Skibidi Toilet Rytuał. Jeżeli to siadłoby na Chicleterii, to ma siedem x mnożnika, więc jakby to siadło, to byłbym bardzo zadowolony. Mamy Skibidi Event, mamy Skibidi Event. Teraz, żeby tylko na tej Chicleterii to siadło. Jeżeli to siądzie na tej Chicleterii, będę naprawdę zadowolony, bo wtedy będzie już dużo generować. I dobra, widzę, że tutaj nam się zrespiła Las Tralaritas, więc oczywiście bierzemy ją do bazy i jestem ciekawy, czy Skibidi Toilet nam się zrespi. Właśnie z pięćdziesiąt Skibidi Toiletów zostało zrespionych, więc mam nadzieję, że dostaną tego Skibidi Traita i on, że nie, i że nie jest on taki jak inne traity, że może być tylko z dywanika. No liczmy na to, że akurat siądzie na tej Chicleteiri, bo to jest jednak najważniejszy brainrot dla mnie. Bywa w życiu tak, bywa w życiu tak, ale no jestem na razie zadowolony, bo mamy tą Chicleteirę już fajnie wymaksowaną. A my co, póki jeszcze mamy te traity, to oczywiście je farmimy i widzimy się oczywiście za chwilę, jak Chicleteira dostanie nowego traita. I dobra, ja tu tak czytam wiadomości od tego Samiego i on mówi, że zrespiły im się dużo brainrotów typu Dragon jeden kropka trzy kropka osiem biliona, to jest naprawdę bardzo dobry brainrot. Komuś się zrespił Kapitano Mobi, to komuś Garama, a mi oczywiście klasy trzy nic się ciekawego nie zrespiło. No może oprócz tej Chicleteiri, ale to dzięki temu dlatego, bo ma cruise mutację, bo tak to by nie była aż tak dobra. No i oczywiście tutaj ludzie spamią double admin abuse i mamy kolejnego snapa, okej, jeżeli dobrze widziałem, to Sami robi teraz już ostatniego albo przedostatniego snapa, więc teraz trzeba się bardzo skupić i jest piniata, okej, no. Spróbujemy jeszcze piniatę na pewno rozwalić i zobaczymy, czy nam wyleci Mariachi Corazony kolejny, bo jakby wyleciał Mariachi Corazony, no to byłbym na pewno zadowolony. No więc co, no czekamy dalej, aż się coś ciekawego zrespi, albo jak jakieś nowe traity wyfarmimy i widzimy się, myślę, za chwilę. I dobra, długo nie musiałem czekać i tutaj dostała czapeczkę i tutaj w ogóle jeszcze La Cucaracha idzie, więc oczywiście, no ja jej chyba nie będę akurat brał, bo akurat nie potrzebuję La Cucaraczy, ale fajne czapeczka, czapeczka już jest, więc fajnie. I dostajemy trzy roady na pięćdziesiąt minut, okej, to jest naprawdę dużo czasu. Spróbujmy tutaj zniszczyć jeszcze tą piniatę, bo może akurat coś z tej piniaty tutaj nam wyleci. No i powiem wam tak, cztery traity na taki Chicleteiri to jest na pewno dosyć sporo, nie będę na pewno narzekać na to, bo mogło być zawsze gorzej. Więc no, może jeszcze tutaj siądzie taco, może tu jeszcze siąść krabik, więc może tutaj coś jeszcze damy radę ogarnąć. I dobra, zrobiliśmy piniatę i tu akurat nic nie ma i dostaliśmy jeszcze laka na dwie godzinki, więc no powiem wam tak, double admin abuse, muszę powiedzieć double admin abuse, nie powiem, że nie. I dobra, Sami tutaj nam już chyba zakończył admin abuse'a, bo już się z nami pożegnał. Więc co no, na razie Sami, no widzimy się tak naprawdę w Taco Tuesday i może w końcu dasz jakąś limitkę, bo jednak bez limitki to trochę słabo. Myślałem, że będzie limitka, a tu jednak limitki nie było, więc no nie powiem, że nie, jestem troszeczkę zawiedziony. Ale to co, mamy jeszcze do przetestowania oczywiście te duele, więc je to oczywiście za chwilę też przetestujemy. Ale no co, na razie jeszcze spróbujmy wytradować tą y, Los Chicleteiras, póki są jeszcze jakieś eventy. No i co, myślę, że po tym spróbujemy duelsy i otworzymy Lucky Bloki, bo mamy trzy Secret Lucky Bloki jeszcze do otwarcia, więc może coś nam poleci. I dobra, tak naprawdę już tam Sami zakończył admin abuse, tylko no wiadomo, jeszcze tutaj mamy jeszcze traity, więc sobie potrade'ujemy to, ale zobaczmy, czy może ze spinów nam coś ciekawego wyleci. Okej, ze spinów nic ciekawego nie wyleciało nam. I dobra, jesteśmy już tutaj po, po admin abuse tak naprawdę i mamy tutaj troszeczkę tych Lucky Bloków do otwarcia, wliczając oczywiście kolejne trzy Secret Lucky Bloki, bo jak wiecie, jeden mi się akurat zrespił, a dwa mamy, mamy z Early Birda, z czego jednego mamy Cursed Lucky Blocka, więc liczę na to, że nam akurat tutaj coś fajnego poleci. Ale jak na razie otworzę zwykłe Lucky Bloki i myślę, że nie będę wam tutaj nic pokazywał.
Pokażę wam dopiero wtedy, kiedy coś mi akurat wyleci, więc co, ja idę otwierać i widzimy się, jeżeli coś mi wyleci. I dobra, tutaj wszystkie Lucky Bloki w tej pierwszej bazie są otworzone i wyleciała nam Gold Los, Los Cucarachas, więc nie jest źle, mogło być lepiej. Nie będę na pewno narzekał, więc co, to ja tu teraz zabieram się za tą bazę i jeżeli coś nam, jeżeli coś mi oczywiście fajnego poleci, to wam pokażę. I dobra, otworzyłem tu już wszystkie te Lucky Bloki i powiem wam, że nie były takie złe, bo trafiliśmy jednego Six Sevena i trafiliśmy kurcę Tortuginiego, więc powiem wam tak, te Lucky Bloki nie były na pewno aż tak złe, nie były też jakieś na pewno najlepsze i widzę, że jakiś Antidindun tu sobie idzie, no dobra, niech se idzie, niech se idzie. Ale teraz przechodzimy do kultowego momentu, czyli do Secret Lucky Blocku, więc co, przejdźmy sobie na razie do góry. Oczywiście tego zostawimy na sam koniec, ale najpierw otwórzmy sobie zwykłego Secret Lucky Blocka i jestem ciekawy, czy wyleci tam coś ciekawego. No jestem bardzo ciekawy i uwaga, okej, wyleciał pod hotspot, nieźle, nieźle. Myślałem, że będzie gorzej tak naprawdę. No i tak widzicie, tak się prezentuje Chicleteira, w ogóle też w wszystkich mutacjach generuje sto osiemdziesiąt dwa miliony na sekundę, więc powiem wam tak. Źle jej nie wyfarmiłem, jestem na pewno z niej bardzo zadowolony. A więc co, ja nie będę teraz wam już przedłużał, więc co, otwieramy tutaj tego Secret Lucky Blocka i zobaczmy, zobaczmy, co tu wyleci. Ma dwa traity, więc jestem na pewno ciekawy, czy coś ciekawego wyleci i uwaga, Tortugini, niestety Dragon Fortini, no ale no dwa traity, no dwa kropka osiem miliona. Akurat zbieram takie sekrety słabsze do Fuse'a, jak będzie jakiś nowy, więc na pewno się przydadzą. I co, został nam ostatni Secret Lucky Block Cursed, czyli w nowej mutacji i liczymy, że tutaj nam coś ciekawego dropnie. I uwaga, otwieramy trzy, dwa, jeden i uwaga, co wyleci, co wyleci, uwaga, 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 uwaga. Okej, wyleciał pod hotspot dwadzieścia dwa kropka pięć miliona, więc tak naprawdę nie jest źle. Myślałem, że ten drop z Lucky Blocku będzie na pewno słabszy, ale nie ma co narzekać. A więc co, no chyba teraz zostało nam przetestować tą maszynę, więc co, idziemy testować tą maszynę i zobaczymy, czy jest dobra, czy jest taka słaba. I dobra, jesteśmy już tutaj na nowej maszynce, duel i tak, będziemy tutaj walczyć z Zibem i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Zibo daje tutaj nam radioaktywnego Santa Hotspota, a ja daję pod hotspota Kurseta, którego dropnęliśmy, więc co, akceptujemy duela i co, będziemy bić się. I dobra, zaczynamy tutaj duela z Zibem, zobaczymy, komu się uda wygrać. Ja tutaj widzę, już przejmuję trochę lekkie prowadzenie, oczywiście bierzemy oczywiście tego Brainrota i może się nam, może się uda, może się uda. Zobaczymy, zobaczymy, czy uda nam się tutaj wygrać tego Brainrota. No jestem ciekawy, teraz oczywiście bierze go Zibo. Tu musimy poczekać, ja ci tak Zibo nie dam tak łatwo dać tego Brainrocika, nie dam ci tak łatwo, ale no niestety Zibo dostał, Zibo dostał, no zobaczymy, czy uda nam się wygrać takiego dwadzieścia dwa M. Więc co no, jeżeli uda mi się wygrać chociaż jeden punkt, to wam pokażę, bo myślę, że nie ma co pokazywać całego naszego fighta. Więc co, jak zdobędę punkt, albo ja, albo Zibo, to dam wam znać. I dobra, postanowiliśmy tutaj z Zibem, że tutaj za dużo czasu nam schodzi, bo już tutaj gramy tak z dwadzieścia minut to i ani razu nikt z nas nie wygrał, więc idziemy po prostu dachy i osoba, która po prostu pierwsza zrzuci przeciwnika swojego, wygrywa i, i po prostu zaliczamy to jako punkt. Więc zobaczymy, kto wygra pierwszy, czy ja, czy Zibo. I dobra, mamy pierwszy punkcik, oczywiście biorę tutaj Zibowi Brainrocika. I dobra, już tutaj bierzemy oczywiście tego Brainrocika, tylko ej, nie bij mnie, nie bij mnie. No i dobra, pierwszy punkcik tutaj, więc dawaj, jeszcze raz dachy chodź. Gramy oczywiście do trzech. Dawaj, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj. Może ci się uda. I no dobra, dobra. I drugi punkcik oczywiście, już tutaj bierzemy pana Brainrota. No Zibo, tu jesteś zagrożony, zagrożony jesteś. Ej, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. No i dobra, ostatnia runda tutaj, zobaczymy, kto wygra. No co, Zibo, życzę ci powodzenia i lecimy. No i dobra, Zibo tutaj już jeden punkcik ma, oczywiście bierz mojego Brainrota, żebyś miał punkcik. No i dobra, Zibo tutaj drugi punkcik, Zibo tutaj widać robi comeback. No i dobra, walka teraz o wszystko, zobaczymy tutaj, kto wygra. No i niestety, no tutaj Zibo niestety wygrał, gratulacje Zibo, bierz oczywiście tego pod hotspota dla siebie, no wygrałeś uczciwie, no. No i dobra, no realnie tutaj Zibo wygrał, ale oczywiście bierzemy tego Brainrota, bo chciałbym zobaczyć, co się stanie, jak wygram, czy będzie tutaj coś pokazane, czy tutaj jednak będzie tylko, że wygrałeś i tyle. Więc dobra, wygrałem duela i zobaczymy, co się teraz stanie. No i oczywiście dostaliśmy tutaj komunikat return to game, public server, klikamy, czy chcę wejść na publiczny serwer. Oczywiście chcemy wejść na publiczny serwer, ale od razu oczywiście z niego wyjdę, żeby nie stracić tutaj tych moich brainrotów. I to tak naprawdę byłoby tyle z tych dueli. Jakbym miał stwierdzić, to bardzo fajne są te duele, po-, bardzo mi się podobają. Myślę, że na pewno będziemy je grać, bo są naprawdę całkiem fajnie. Wrzucacie tu brainrota, bijecie się i jeszcze ma tu wejść teraz opcja, że gracie albo na tylko bata, albo na bata plus meduzę, więc akurat to będzie fajnie, że nie będziecie mogli używać wszystkich tutaj tych itemków, które macie z Game Passy i też teoretycznie niby za shopa, więc to jest akurat bardzo fajne, bardzo fajna zmiana i myślę, że na pewno na plus. Myślę, że też powinni dodać tutaj opcję, że możesz się bić na dachach i na przykład paręnaście razy jak spadniesz, no to po prostu przegrywasz i tyle. Myślę, że to też by fajny dodatek do one v one'ów. I co, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem. A my co, widzimy się w następnym filmie. Także co, siemano!